Yummy, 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 yummy land. Co się dzieje? Num Nom nie może przestać skakać w dmuchanym domku. <laughs> Ale chyba dobrze się bawi. Albo nie. Czekaj, uwolnimy cię! Słońce stopiło drzwi dmuchanego domku. Jak my ją wydostaniemy? Musimy zaatakować tę galaretę! Razem! Gotowi? Gotowi! Brzoskwinia i arbuz dają razem moc błyszczyka! Dobroć pomnożona! Mua! Nasza połączona moc tworzy statko. Ha? Jakie statko? <laughs> Statko króliczków. Są urocze. <laughs> Przytulas. O, brawo!